Witajcie! Dzisiaj zabieramy Was do świata piękna i relaksu. Przed Wami niezwykłe miejsce, w którym zadbacie o swoje ciało i urodę. Ten salon z pewnością spełni oczekiwania najbardziej wymagających klientek. To miejsce, gdzie specjaliści z dziedziny urody oraz najnowocześniejsze technologie spotykają się, aby zapewnić kompleksową pielęgnację ciała i twarzy. Zapraszam do środka. Ze mną jest Ola i Sandra, właścicielki gabinetu Skin Clinic. Cześć dziewczyny.
Cześć Aniu.
Cześć Aniu.
I jaka jest w ogóle historia powstania tego gabinetu?
E...
Historia była bardzo prosta tak naprawdę, z tego względu, że zrodziła się ze wspólnej pasji. Jeśli chodzi o pasję do kosmetologii, do takiego samego podejścia, jeśli chodzi o klienta.
Tak, poznałyśmy się z Olą na uczelni tak naprawdę i tam właśnie okazało się, że w sumie gdzieś tam mamy jakieś też powiązania rodzinne, a potem wszystko jakby dążyło też do tego, żeby się dalej rozwijać zawodowo, żeby jakby szukać takich fajnych możliwości rozwoju zawodowego. No to stwierdziłyśmy, że dlaczego nie.
Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Jakie zabiegi proponujecie tutaj kobietom i mężczyznom? Czy macie coś dla mężczyzn?
No właśnie z tymi zabiegami męskimi to jest w ogóle Aniu mit, bo właśnie faktycznie gdzieś tam znajdziemy w ofertach gabinetów zabiegi dla mężczyzn, dla kobiet w ciąży, dla nastolatków.
Tak.
Natomiast prawda jest taka, że zabiegi powinny być zawsze dobierane indywidualnie do potrzeb skóry.
Mhm.
Skóra męska oczywiście różni się trochę od skóry kobiecej, ale mimo wszystko te potrzeby mogą być bardzo indywidualne i dobieramy na podstawie tych konkretnych potrzeb skóry.
To na jakie zabiegi możemy liczyć?
Jeśli chodzi o gamę zabiegów w naszym gabinecie, tak naprawdę e, pracujemy z każdym elementem ciała, z tego względu, że zarówno bardzo szeroka pielęgnacja w obrębie twarzy, e, i zabiegi przeciwtrądzikowe, i anti-aging, e, i na rumień, mamy też szeroką gamę laseroterapii, e, ale również e, szeroka gama modelowania sylwetki, e, czyli jeśli chcemy przygotować nasze ciało między innymi na lato, to jak najbardziej zapraszamy.
Mhm.
E, I oczywiście podologia, czyli specjalistyczna pielęgnacja stóp.
Mhm. A na jakich kosmetykach pracujecie? Bo to jest chyba ważne.
Tak, kosmetyki, których używamy, to jest właśnie Zio Skin Health i to jest marka taka naprawdę terapeutyczna, mocno terapeutyczna, bardzo silne substancje aktywne, ale właśnie dobrze dobrane pod okiem specjalisty są genialne dla skóry.
Hmm.
Drugą marką, w którą też bardzo prężnie się wdrożyłyśmy, jest marka Medic eight. To są kosmetyki, które mają też bardzo fajne składy i stanowią też uzupełnienie dla oferty Zio Skin Health.
W takim razie, co zaproponujecie mi za zabieg i dlaczego?
Urządzenie GENEO stanowi nowość w naszej ofercie gabinetowej. Jest odpowiedzią na zapotrzebowanie naszych klientów.
Chcemy zapewnić kompleksową, holistyczną opiekę, dlatego GENEO będzie zabiegiem bezinwazyjnego, pielęgnacyjnego podejścia, które bazuje na trzech etapach. Złuszczania, czyli oczyszczania, wprowadzania substancji aktywnych dedykowanych potrzebom skóry oraz dotlenienia. Oferta całoroczna, możemy łączyć z różnymi zabiegami, dzięki czemu uzupełniamy efekt o pracę z głębszą tkanką. W naszym gabinecie szczególnie preferujemy połączenie GENEO z urządzeniem endermologią L P G na twarz. To połączenie zabiegów endermologii z urządzeniem GENEO będzie dzisiaj pokazane na naszym nagraniu. Pragniemy Państwa zachęcić, pokazać, jak wygląda zabieg i jednocześnie zaprezentować się od najlepszej strony.
Nie mogę się doczekać, sprawdźmy to.
Zabieg rozpoczynamy od oczyszczenia skóry. Produkt oczyszczający też dobierany jest indywidualnie do cery i do potrzeb skóry. Tutaj w tym momencie Ola pracuje u Ani produktem o działaniu delikatnie oczyszczającym, lekko nawilżającym. Dlatego, że w dniu dzisiejszym będziemy wykonywali zabieg, który ma za zadanie skórę nawilżyć i rozświetlić. Procedura łączona GENEO i endermologii L P G na twarz zakłada wykonanie w pierwszej kolejności masażu endermologią. Programy endermologii są bardzo różne. Endermolift, który dzisiaj wykonywany jest u Ani, to procedura zabiegu rozświetlającego, który ma za zadanie podbić efekt GENEO. Zabieg Endermolift jest zabiegiem, który pobudza bardzo głęboko mięśnie, rozluźnia powięzi i powoduje efekt napięcia skóry. Daje to efekt liftingu bankietowego, ale również relaksację mięśni spiętych, które spinają się w wyniku naturalnych naszych takich czynności związanych ze stresem, pozycją, którą przyjmujemy w pracy, bądź naturalnymi predyspozycjami. Przystępujemy w tym momencie już do zabiegu pielęgnacyjnego GENEO. Jest zabiegiem, który składa się tak naprawdę z trzech etapów. Pierwszym etapem jest złuszczanie. Aplikujemy specjalny terapeutyczny żel na twarz, a następnie do głowicy zabiegowej dobieraną odpowiednio do potrzeb skóry ampułeczkę, sterylnie pakowaną wkładamy. Dzięki temu produkt będzie wnikał bardzo głęboko, substancje aktywne będą penetrować skórę w obszarze wielu jej warstw i wytwarza się bardzo ważny podczas tego zabiegu efekt Bora. Efekt Bora daje tkance silne dotlenienie, pobudza trofikę skóry i zapewnia długotrwałe procesy rewitalizacji.
Podczas zabiegu wykorzystujemy specjalne kapsułki wzbogacone w składniki odżywcze i taką żelową bazę, która umożliwia tym samym dopasowanie zabiegów do konkretnego rodzaju skóry, potrzeb i oczekiwanych efektów terapeutycznych. Kolejnym etapem GENEO jest aplikacja żelu serum, które ma zadanie dodatkowo wzbogacić zabieg o substancje aktywne i dopielęgnować tą skórę. Wprowadzamy substancje aktywne przy użyciu specjalnej głowicy, która w wyniku działania masażu tkankowego wprowadza czynniki aktywne z serum w głębokie warstwy skóry. Zabieg GENEO dedykowany jest tak naprawdę do każdego rodzaju skóry, dlatego że mamy wiele różnych ampułek, wiele różnych substancji czynnych, które możemy w tą skórę wprowadzać. Szczególnym zainteresowaniem zabieg cieszy się w okresie wiosenno-letnim jako bezinwazyjna rewitalizacja skóry twarzy, szyi i dekoltu. Również sprawdzi się jako zabieg przed tak zwanym wielkim wyjściem. Procedura zabiegu bankietowego, który rozświetli skórę, nawilży i przygotuje na najważniejsze z wydarzeń typu wesele, chrzciny, komunie czy inne imprezy okolicznościowe. Ważne też jest, aby wiedzieć, że zabieg ten nie wymaga okresu rekonwalescencji. Skóra świeżo po zabiegu jest świetlista, gładka, nawilżona i napięta. W związku z czym nie obowiązuje tutaj okres karencji na słońce, nie wymagana jest jakaś specjalistyczna pielęgnacja pozabiegowa. Tak naprawdę można śmiało jeszcze tego samego dnia nałożyć makijaż i ruszyć na imprezę. Zabieg jest zabiegiem bezinwazyjnym, ale z uwagi na technologię i mechanizmy fizjologiczne, jakie pobudza w tkance, zapewnia głębszą pielęgnację skóry niż inne zabiegi bankietowe. Dlatego jest to zabieg, który da efekt dłuższy. Najczęściej skóra jest w dobrej kondycji, takiej wyraźnie nawilżona, wyraźnie pobudzona, jeśli chodzi o wszelkie takie dobroczynne odczyny, przez około dwa trzy tygodnie po zabiegu. Czyli zabieg będzie dawał efekt nawet do takiego miesiąca. Zabieg wykonywany może być jako procedura jednorazowa w ramach polepszenia kondycji skóry tu i teraz, bądź przygotowania skóry do wielkiego wyjścia. Natomiast bardzo często rekomendowany jest szczególnie w połączeniu z endermoliftem jako bezinwazyjna procedura głębokiej pielęgnacji i rewitalizacji skóry dojrzałej z pierwszymi oznakami starzenia się, ale także zabiegi, które są wykonywane w serii zabiegowej na trądzik, detoksykujące dla skóry palacza, do skóry męskiej jako zabieg pielęgnacyjny, bezinwazyjny, bezbolesny, ale także dla kobiet w ciąży, ponieważ zabieg jest bezpieczny, dobieramy ampułki, dobieramy produkty i też panie w ciąży w okresie laktacji śmiało mogą z tego zabiegu korzystać. Na zakończenie zabiegu aplikowany jest krem pielęgnacyjny.
O działaniu uzupełniającym terapię GENEO, najczęściej nawilżający, o działaniu silnie liftingującym, oczywiście obowiązkowo z filtrem S P F.
Mogłam dziś Was zabrać w podróż do tego niezwykłego salonu kosmetologicznego. Ja osobiście jestem zachwycona efektem zabiegu. To właśnie tutaj znajdziemy najlepsze specjalistki, które nie tylko dbają o naszą urodę, ale też o nasze samopoczucie. Gorąco polecam każdemu, kto chce zadbać o siebie i poczuć się pięknie. Do zobaczenia w salonie.